Cześć i czołem, Szymon Palczewski, Cyber Defense dwadzieścia cztery. Jesteśmy w miejscu, do którego niewielu ma wstęp. Naprawdę. Poznajcie bliżej Centrum Wsparcia Systemów Dowodzenia Sił Zbrojnych z siedzibą w Białobrzegach. Panie pułkowniku, jesteśmy w Centrum Wsparcia Systemów Dowodzenia Sił Zbrojnych. Jakby mógł pan powiedzieć, jaki jest wasz znak firmowy? Czym się tu w ogóle zajmujecie? Co tutaj ludzie robią?
Centrum Wsparcia Systemów e, Dowodzenia Sił Zbrojnych e, to specjalistyczna jednostka wojskowa w dziedzinie teleinformatyki, która jest w Siłach Zbrojnych od dwa tysiące ósmego roku. Nasi specjaliści testują nowy sprzęt, e, systemy teleinformatyczne, realizując rozwiązania techniczne, które mają być niezawodne podczas czasu walki, zagrożenia i kryzysu. Zaś głównym i zasadniczym zadaniem Centrum Wsparcia Systemu Dowodzenia Sił Zbrojnych jest przede wszystkim wsparcie teleinformatyczne jednostek wojskowych wszystkich rodzajów sił zbrojnych, jakie mamy w Polsce.
Dlaczego nazywacie się teleinformatycznym pulsem armii? Skąd ta nazwa?
Zawsze mi się to kojarzyło z krwioobiegiem, czyli dostarczeniem życiowych produktów, jakim jest tlen i inne elementy zasilania organizmu w podstawowe informacje. My mamy dostarczyć informacje do całej układanki sił zbrojnych, od sił powietrznych, poprzez morskie, poprzez lądowe. Ta informacja w bardzo krótkim czasie ma trafić do odbiorcy, jakim są pozostałe rodzaje sił zbrojnych.
Część zadań realizowanych jest w sposób zdalny, jak zabezpieczenie konfiguracji dla systemów satelitarnych, a część zadań wykonywanych jest przez specjalistów C W S D na miejscu. Między innymi, tak jak wspomniałem, część tutaj doradcy na poziomie ministerialnym, chodzi tu o N M I Mission w Iraku, część jako doradcy w Afganistanie i część jako administratorzy systemów na miejscu typu Liban czy, czy Irak.
Można powiedzieć, że jesteście obecni no, w znacznej części świata, a łączność i komunikacja to podstawa wojska, ale na tym nie koniec. Panie kapitanie, mamy przed sobą mapę. Jakby mógł pan wyjaśnić, co to w ogóle jest, bo no, wygląda intrygująco.
Tak, to jest właśnie nas, nasz, nasze główne narzędzie służby, J C A T S, czyli Joint Conflict and Tactical Simulation. Symulacja konfliktów zbrojnych. E, możemy symulować róż, również e, różnego rodzaju e, sytuacje taktyczne w mniejszej, większej skali. W zależności wszystko zależy od tego, jak dany dowódca jednostki zażyczy sobie ćwiczenie. Bo naszym zadaniem głównym jest jeżdżenie po Polsce, wspomaganie dowódców jednostek w organizowaniu, przygotowaniu i prowadzeniu potem ćwiczeń dowódczo-sztabowych wspomaganych komputerowo przy użyciu właśnie naszego systemu. I nasz system jest o tyle inny, niektórzy nazywają go grą. To jest symulacja działań wojennych, Bardzo e, mocno skomplikowana i rozbudowana, bo jeżeli ktoś sobie włączy w domu grę i powiedzmy jakąś strzelankę czy strategię jeździ, ona ma pewne parametry. Nasze algorytmy przewidują e, bądź obliczają i analizują sytuację w zależności od tego, jak dany ćwiczący dowódca podejmuje decyzję, jak wpływa to na pododdziały. I to daje nam informacje właśnie dla dowódców, jakie mają podejmować decyzje, jak wydawać mają rozkazy i sprawdzają się właśnie naszym systemem. Prowadzimy głównie ćwiczenia i szkolenia Polsce, w Polskie krajowe. Zdarzają się też ćwiczenia międzynarodowe. Jesteśmy w kooperacji z innymi krajami, które też y, mają ten system w swoich krajach. Poza działaniami stricte wojskowymi jesteśmy tak samo w stanie wygenerować sytuacje kryzysowe, bo to nie jest, może inaczej, to jest narzędzie stworzone dla wojska, ale może być wykorzystywane też przez inne służby, również przez środowisko cywilne, jeżeli zaszłaby taka potrzeba.
Czy bez informacji i komunikacji nie ma wojska?
Bez łączności i komunikacji w obecnych uwarunkowaniach nie ma wojska. Teleinformatyka, łączność, przekazywanie informacji jest źródłem sukcesu. Właściciel informacji wygrywa walkę, bój, spotkanie.
Mapa w naszej symulacji daje możliwość odzwierciedlenia właściwego terenu. Mamy do tego specjalnie przygotowaną sekcję przygotowania danych geograficznych, która zajmuje się właśnie pozyskiwaniem informacji i odtwarzaniem tych informacji, które są w terenie i przenoszeniem je do systemu. Tak jak tutaj widzimy, mamy tylko obraz dwa D. W rzeczywistości te systemy, które działają tutaj, czyli żołnierze, pojazdy i inne systemy, które są, widzą tyle, ile rzeczywiście żołnierz bądź dany pododdział czy pojazd widziałby w terenie, czyli każde przewyższenie terenu, każdy las, każdy pagórek, rzeka, mosty mają określoną nośność, tak samo i budynki są też przeszkodą terenową, która jest symulowana w naszym programie. Ten program nam pokaże, co jest nie tak i możemy odtworzyć sytuację raz jeszcze, przejrzeć, przeanalizować, wyciągnąć wnioski.
Co macie wspólnego właśnie z polskimi kontyngentami wojskowymi? Co centrum znaczy dla ludzi, którzy są na przykład w Afganistanie czy Iraku?
Centrum jest głównym, główną instytucją, która zabezpiecza łączność satelitarną. Bez udziału wielu administratorów, jak również współpracy z jednostkami wojskowymi, ta łączność po prostu by nie istniała.
Nasza służba polega na prowadzeniu nadzoru nad, system, nad systemem teleinformatycznym, czyli tak de facto realizujemy swoją służbę, swoją pracę przed komputerem. Niemniej jednak w centrum bywają też różne szkolenia uzupełniające.
Digitalizacja i ten postęp technologiczny nie ustępuje, a wręcz przeciwnie, cały czas przyspiesza, chociażby sztuczna inteligencja teraz wchodzi do gry. No i wiąże się to też z, ze zmianami w łączności. A więc jak często macie takie szkolenia, tego typu możliwości do samorozwoju? Jak to wygląda? Czy po prostu to jest okresowo, czy, czy można powiedzieć z doskoku? Jak wygląda ta praktyka, jeśli chodzi o szkolenia i nabywanie nowych zdolności, umiejętności tutaj w centrum?
Taka dziedzina jak informatyka, teleinformatyka czy łączność wymagają ciągłego szkolenia, ponieważ wszystko cały czas się zmienia. W związku z tym w centrum takie szkolenia, zarówno szkolenia uzupełniające w ramach samokształcenia, jak i szkolenia realizowane w jednostkach wojskowych czy w centrach, są tak naprawdę realizowane cyklicznie, z bardzo dużą intensywnością po to, aby każdy z naszych żołnierzy był odpowiednio wyszkolony i swoją służbę i swoje działanie w systemach teleinformatycznych realizował na bardzo wysokim po- poziomie.
Jest tutaj bardzo dużo komputerów. Panie poruczniku, co to za miejsce? Co to w ogóle za pomieszczenie? Skąd tu tyle komputerów?
Znajdujemy się obecnie w Laboratorium Systemów Wsparcia Dowodzenia. Mamy możliwość tutaj testowania, wdrażania oraz również szkolenia, bo misją centrum jest również szkolenie personelu w zakresie używania aplikacji F A S. F A S, czyli Functional Area Service. Są to aplikacje opracowane przez NATO, tworzone przez NATO w celu określone, uzyskania określonego celu, usprawnienia pewnego procesu. I aby czynić to skutecznie, właśnie niezbędne było zbudowanie takiego laboratorium, by mieć bazę szkoleniową oraz y, miejsce do testowania tych aplikacji.
Słowo klucz NATO. Na tablicy też widzimy mapę. Jeśli mógłby pan wyjaśnić, co to jest za aplikacja, mapa, rozumiem, na czym polega jej działanie i do czego służy.
Y, na wyrzutniku widzimy y, nową wersję aplikacji N C O P. N C O P, czyli NATO Common Operational Picture. Jest to aplikacja stworzona w celu zbierania danych z innych aplikacji F A S i prezentowania ich w, w dowództwie. Umożliwia ona przeprowadzanie analiz i usprawnia proces decyzyjny.
Rozumiem, że to jest mapa, rozwiązanie, aplikacja, które je, która jest wykorzystywana również w innych państwach sojuszniczych. Dobrze rozumiem?
Tak, z aplikacji N C O P korzystają również inne państwa NATO.
A skąd ta aplikacja czerpie dane? Bo widzimy tutaj mapę Europy, Bliski Wschód, Afryka.
Skąd ta mapa czerpie informacje? Czy to są jakby źró- ze źródeł jawnych, czy macie jakby swoją natowską bazę danych?
Aplikacja N C O P może być zasilana innymi fasami, innymi usługami. Jeżeli pracują one w naszej sieci tajnej, no to będą dane to niejawne. Natomiast w tym przypadku w laboratorium korzystamy z danych jawnych, ćwiczebnych.
Jakie zdolności powinni mieć ci młodzi ludzie, aby się tu odnaleźć, aby móc służyć w pana centrum?
Szukamy ludzi nietuzinkowych. Wykształcenie przede wszystkim musi być techniczne. Wykształcenie z zakresu I T, z zakresu zarządzania sieciami, z zakresu cybernetyki i dodatkowo jeszcze potrafi zarządzać zespołem ludzi. Takich ludzi właśnie poszukujemy.
Panie pułkowniku, łatwo znaleźć takie właśnie osoby nietuzinkowe w takim młodym wieku?
Aby nie przestraszyć potencjalnych kandydatów do służby w Centrum Wsparcia Systemów Dowodzenia Sił Zbrojnych, chciałbym zauważyć, że o sile centrum świadczy zgranie zespołu. Jesteśmy zespołem bardzo zżytym. Każdy może liczyć na każdego. Każdy element musi pasować do siebie. Tak jak klocki i u nas w centrum, w moim zespole, każdy jest takim elementem, takim klockiem pasującym do całości układanki. U nas w centrum prowadzone są różnego rodzaju kursy. Oprócz tych wojskowych również komercyjne. Niejednokrotnie potencjalnych chętnych nie stać na takie kursy, ponieważ są bardzo drogie. Uczestniczymy w wielu międzynarodowych projektach. To są inicjatywy międzynarodowe, natowskie, sojusznicze i koalicyjne, różnego typu, dotyczące współpracy międzynarodowej w zakresie teleinformatyki ogólnopojętej.
Bardzo dziękuję, panie komendancie.
Dziękuję bardzo i zapraszam w swoje szeregi.
To już koniec naszej podróży po Centrum Wsparcia Systemów Dowodzenia Sił Zbrojnych R P. Śledźcie ich stronę internetową, informacje o rekrutacji, a nam zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i oczywiście śledźcie social media Dowództwa Komponentów Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. Czołem!